Dobra, idziemy. Zjeby już od samego początku zaczynają. Oni nie chcą problemów, ale non stop drą pizdę, o nie wiadomo co. Nie, że tam Tomasz oddał Makaroniemu wszystko. Bo nie zdziwiłem się wtedy, co mu kurwa najebanemu wypadła ta banderolka. No, towarzysz, nie? Z tej mąki chleba nie będzie, człowieku. Przemyśl jeszcze raz dobrze, co robisz. No te zapedały w kumpierze. Niezłe kombo. Co zjeby i pierdolce. Nie, szarp. Ba, dopiero co mi jęczał. Jak chcesz mieć taki dom jak Kubić, to nie protestuj. Kto ci zjeby powiedział, że chciałbym mieć taki? Nie wiem, po co komu kurwa? Piętrowy dom dla jednego człowieka. Która kurwa jakiś murowany, chujowy. Pękający kurwa od tego. A co ma w ogóle Kubić do tego? Wszystkiego jestem ciekawy, niesamowicie. Może ktoś odpowie mi na to pytanie. Chuj w grubego, że to jest darmozjad i oszust. Tak jak to cała reszta pedałów. Przepięknie odgryzie wszystkim, już się zaczyna w dupsko wgryzać. Podobuje mi się to.
<clears throat> Tomasz S. niech mnie pocałuje w dupę. Nie, że Tomasz S. powiedział, że nie pokazał. O. Nie wiem, czy to za kolejny jakiś pajac, ale mam to w dupie. Chodź. No nie niuchaj tych liści, co tam znalazłaś. Chodź. Co to w ogóle jest Tomasz S, kurwa. Znowu już zaczyna pierdolenie. Dzień jak zwykle pełen gówna, zazdrości, złodziejstwa i szamba, nic nowego. Jak to na bidnej wsi, kurwa, na lubelskim. Sami złodzieje, szachrarze, szachraje, ćpuny, kurwy i pedały. No taka norma. Freja, przestań. Nie mam ochoty, kurwa, żebyś obwąchiwała każde drzewo. No i mówi, że ten, że Tomuś zdziwiony, że mam kontakt do takiej fajnej cipki. I nic z tym nie robię, no. E, powtórzę jeszcze raz, jebany debilu. Mniej pośredników, więcej jaj. Rób roboty jak nie leży, bo jak nie, to te cipki przyjadą i cię zjadą. Zjedzą. No, coś takiego. Nie moja wina, że jesteś jebanym debilem. I odpierdalasz, kurwa, chujnie. Jeździsz, kurwa, wysyłasz syncia, braciszka do jakiejś, kurwa, idiotki wąpierzowskiej, bo ci naściemniała, że ma e, bachora z takim jednym jegomościem. I te, kurwa, ciotki bez numeru domu, drugie szpece, kurwa, od e, niedawno wymyślonego systemu, jak cię wyruchać bez, kurwa, e, mydła, czy tam jakiegoś poślizgu. Nie moja wina, debilu. Ja ci tyle razy mówiłem, chodź. Masz pod nosem, mamy o czym pogadać. Pierdoliłeś, bo ważniejsze były jakieś tam szmaty, kurwa. Rude, co nie potrafiły ry powiedzieć. Albo inne, nie? O. Poszła pani, powiedziała, nie, nie rozmawiaj z nim, bo on jest pijany. I co? I zesrałeś się, gościu.
I dalej srasz pod siebie. Nie potrafisz spraw załatwić. Takie rzeczy się odciągają, wiesz? Ja też kiedyś miałem problemy z takimi rzeczami. Nie chciało mi się. Zapominałem. Albo nie mogłem się zebrać sobie. A wychodzi później na to, że albo cię dopierdalają w pewnym momencie, bo zaniedbałeś wszystko dookoła, co mogłeś. Albo ci się kurwa udaje w końcu ogarnąć łapki i coś z tym zrobić. Nie wiem, ja się wyciągam z dołu, a ty się w niego patrz. Powodzenia. A teraz idziemy chickena kurwa gotować. O, wyślę ci te zdjęcie tej banderolki, jak ślepemu wypadła. Co mnie najebany był. No. Ze złotym też możesz pogadać w sumie. I z tą resztą pedałów, kurwa. Jestem kurwa idiotą. Co twoja bratowa Agnieszka nazywa go synem. On bez was nie da rady. Straci przywileje w pewnym momencie i go wszyscy rozpierdolą. Bo to jest kawał gówna. Po obiadku trzeba będzie co? Ja może umyć podłogę. Pewnie się drzemnąć chwilę. Zostaw, nie wiesz co to jest. Myślę, że ciekawe kurwa, żeby w tym kubić chłopy maczał, to już całkiem kurwa. Kolejny. Naprawdę nie wiem, macie kurwa te swoje mózgi w dupie. A wysrywacie kurwa, wiesz, tak codziennie jak tam kawa, nie? Papieros albo nie. Dwójeczka kibel, świeży mózg, kurwa, przez dzień. Na... To, to taki typowy przykład człowieka, serio. Nie ma mózgu. Mózg to mu przychodzi tak stąd dotąd. Co zje, to mu tam gdzieś zostaje w jakichś zakamarkach, kurwa, w głowie. Tam się zapisuje takie jakieś informacje, nie? A później to po prostu trawi, o tu, pach do kibla i jutro nowy dzień, już nic nie pamięta, nic nie wie. A zielony w temacie.
Czy ty możesz się przestać kręcić łaskawie? Freja! Nie kręć się. Z poniedziałku lubię mnie wkurwiać najbardziej, później spokojniej. I później czwartek, piątek. Wiesz, mam takiego typa, kurwa. Najbardziej pierdoli na całej hali. Dodo to pedał, Dodo to kurwa, Dodo to szmata. A za chwilę Dodo, Dodo, on się naćpał, no ale nic nie możemy zrobić, znalazłeś coś. No nie, no nie, ale widać przecież. No gówno zrobił, gówno widać, kurwa, ślepy jesteś. No, ale no to, to i zaraz, kurwa, kanciapa człowieku. Nie? A lizanie dupska. Sam chodzi jak nażąchany, śmierdzi, kurwa, perwolem. A później, kurwa, znajduje się taki pajac jak tamten, kurwa. Chodzi za tobą od kilku lat, mówi, że ćpasz, kurwa, na końcu dzwoni do, na policję, bo matka mefa wyrzuciła, kurwa, do kibla. Że matka narkotyki nie chce dać, kurwa, geniusz po prostu. Nie trzeba być zjebem. Nie ciągnij mnie tak. Żołnierz, kurwa. Dać mu broń, wysłać na posterunek i sprawdzić, kurwa, narkotestem. Wyleciałby, kurwa, na pełnej piździe, z pełnym hukiem. I chyba mu to załatwię. Się wcale nie dziwię, że jest taki popierdolony. Jak on na mefie lata. To jest zjeby i desperaci, kurwa. Tak? Zjeby i desperaci, Freja? Ci faceci cię zniszczą, ci faceci cię zniszczą. Chyba twoją starą, kurwa. Chodź. Gdzie?